Witam was serdecznie, z tej strony Remix, to jest kolejny odcinek z Romki. I my teraz będziemy trochę chyba bardziej gospodarować. Wojna się skończyła, przynajmniej, no pierwsza wojna nasza się skończyła.
By Zeus, do not take this lightly. I make it now in friendship, but that can your people.
I teraz, no, trzeba poszukać jakiejś drugiej wojny, no nie może tak zostać. Zostawić tego. Tu coś się będzie musiało dziać. Tu coś się będzie musiało dziać. Tak tego nie zostawimy. Tylko co? Co się będzie działo? To jest pytanie. Na brak funduszy nie cierpimy. Gdzie my teraz rekrutowaliśmy? Aha, właśnie nie rekrutowaliśmy żadnego wojska, bo mieliśmy rekrutować go w Messenii. Tak jest. Jest tutaj na plus 14. To nawet jeszcze by sobie pierdolniemy. To oto tu. Tu nasza flota jest. A. Już. Aha, to w Kterze to zrobiliśmy, dobra. Świątynię nie musimy. Dobrze. To skoro mamy tutaj ten nasz oddziałek, to walnijmy sobie jeszcze jakiegoś... Aha, ale czekajcie, pierw trzeba właśnie wybrać bohatera. Jest tu jakiś kozak. O kurwa. 6 do ładu. Ten wygląda tak bardziej walecznie. Włócznie Aresa. I lecimy superprodukcję. Czy to już się można tutaj nacykać tego? Dobra. No i reszta to będą łucznicy. I armia jest. Teraz tylko trzeba poczekać, przeklikać tury i samo przyjdzie. Ta armia czeka na ulepszenia. Nie wiem, gdzie jest ten Leon, ale zaraz będzie trzeba go znaleźć, bo jak ja mam tak sobie klikać turcie, to zyskamy na czasie, jak go znajdę. O, nadwyżka populacji w Kibyi, naszym murowanym mieście w Azji Mniejszej.
I w co my tu możemy zainwestować? Jest 20 ładu do przodu, więc przemysł. Można rozwinąć przemysł. To jest samowystarczalność. Ład jest dobry, to możemy cykać dalej. Aha, dobra, gdzie ten Leon jest? Tutaj jest Leon. Zawodowiec. I cykamy.
As all the gods look down on us, they too, I am.
Za słabi jesteście na sojusz. No kiedy wy powiecie sobie wojnę tam nawzajem? Tylko na to czekam. Ha, trzeba czas pilnować. Właśnie, właśnie. Sponsorujemy. I turujemy.
This is what I offer for my people, as blessed by the gods. Think carefully and be prudent. You have spoken. Glory, wealth, and a place with.
Cholera. Dobra, zimą mamy 5000 dochodu. No, słabo. Chociaż zimą 5000 to jest konkretny nawet dochód. Intryga polityczna. Dobra, więcej świątyni nie będzie trzeba budować, myślę. Ten przemysł tutaj trzeba rozwinąć w Kibyrze. Pójdziemy w amfory. A, mamy tutaj ład na 12. Cykając to i to, możemy rozwinąć to, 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 a tutaj powiedzmy żarcie. Ta prowincja się będzie rozwijać jak skurwysyn. Tutaj strzelnica i Turcja. To ustawię ich, żeby nie byli w marszu. Zawarto sojusz. No Jezu, takie sojusze to są możecie zawierać. Dobra. Co na Krecie? Czy ja tutaj coś mogę rozwinąć? Jest ład na 8. Więc możemy tam wybudować to. Jak tutaj stoimy? Plus 15. Oddział jeszcze 5, 6 tur będzie się robił. Zobaczmy resztę. Kalkis.
Jest 8 ładu tutaj. No to tutaj nie będziemy nic ruszać. W Androsie jest też 8 ładu. Aha, to jest ta jedna prowincja, dobra. Oj noi. Jest 21 ładu, więc tu możemy to rozwinąć. Dobra, Miletos. 43 ładu na plusie, ja pierdolę. Rozwijamy. To są te prowincje. Aha, to jest wtedy Dorodos. Melitena należy do Oinoi. Myrina jest na trójce. Ale możemy to tak rozwinąć. Trochę kasy trzeba wydać też, bo mamy jej zajebania. O właśnie. I te świątynie można by wtedy przeprodukować na to. O kurwa, to może taki ładny dochód dać. Ale więcej nie będziemy budować. Czekajcie, wszystkie świątynie tak przerobimy. Jakie są możliwe na razie. Wszystko na tą trójząb Posejdona. Tylko musimy obserwować właśnie, jak to z tym żarciem. 23, spoko. 7,5 tysiąca dochodu. Ciekawe, czy będzie rosło. No wiadomo, będzie trochę też malało przez tę rekrutację wojsk. Zadowolona ludność. Gdzie to się buntuje? W naszym Bizancjum, jo? Ale jest na dziewiątce i będzie zaraz jeszcze większe ład dla nas. O, już jest 10 tysięcy. Czy to się utrzyma, czy to taki event był? Utrzymało się. O, już będzie lepiej. Zobaczmy sobie to Rodos, jak się rozwija.
You may Athena and your
Poczekaj. Nach.
you glory, wealth,
Spieprzać. Walczcie ze sobą, a nie. Aha, dobra, zrobili się. Jest złota tarcza. Wysyłamy ich. Jak oni dotrą do Sparty, to... Czekajcie, bo aż nie mogę tak daleko kliknąć.
Oho! Pojebało. Ostro. No to zanim oni, jak oni dotrą, wtedy wypowiadamy wojnę.
My people do not like luxury.
Spartien chyba mi się tak wydaje, będzie najlepiej. Najkorzystniej. Co się tu dzieje, kurwa? Oba, on będzie sobie sam płynął. Nie musimy mu w tym pomagać.
Our joint enemies would tremble. I struggle to.
Igrzyska udane. Dobra, zostało nam tylko to. Handlówka, handlówka. No jest 22 na plusie. Tylko tutaj no... Można by wyciągnąć jakąś armię. Jedna by strzegła. Weźmy powiedzmy tych. Tryb cała naprzód. I w stronę Sparty, no trzeba też wszystkie siły rzucić, a nie tylko jedną. Okej, tu się już zrobiło, więc można wyprodukować kolejną armię. L. Który tam jarząb jest gotowy do walki? Ten się wydaje dobry. Będziesz orłem Zeusa. Okej. 100 tysięcy straciliśmy na razie na tych wszystkich budowlach, na tych adopcjach, tym wszystkim. Chyba dobrze wyszliśmy na razie na tym. A dochód jeszcze rośnie, cały czas rośnie. Wszędzie te trójząby powstawiam, to będzie miód dochód. Na razie nigdzie nie marudzą, że im źle. To jest 8 na plusie. Jak się ten trójząb wybuduje, będzie od razu lepiej.
Teraz Militena. I lecimy z trójząbami. Żarcie pełną parą. Pod handel. Reszta. I kasy powinno być teraz tyle, że będzie się wysypywała. Czy ona mi się wysypuje już od początku gry, ale jeszcze z ciągłą rekrutacją będę mógł tą kasę utrzymać. No zobaczcie, 7000 zimą, a ja cały czas buduję wojsko. Coś pięknego. Warto mieć kasę w rące. Oj, warto. No szybciej tam płyńcie, no. Bo ja nie chcę mieć tego odcinka związanego tylko z turowaniem, no nie?
I offer this now because the gods wish it.
I offer this now, ale ja nie przyjmę, bo ja chcę z wami wojnę.
I am certain.
Sorry, Spartanie, ale no niestety to na was wypadło, że będzie wojna.
Accept the terms. Consider the alternative. Can you not see? I am.
O, czemu wy dwaj tylko na mnie tak stękacie? Co, reszta już ma wszystko? Jeszcze daleko będziecie. 55 żarcia. Nie mam się o co martwić.
Perhaps, and this is not
Zobaczymy tylko, jeżeli właśnie wypowiem wojnę Sparcie. Sparta ma sojusz z... Sojusznicy wojskowi to są, dobra. Czyli
the blessing of the Olympians upon you. What then do your noble people desire of us?
nie chcę zerwać sojuszu. O. Moje propozycje zerwę Spartą i moje żądanie. Nie wiem, dam wam 30 tysięcy.
I am impressed.
Kurwa wierne chuje. To jest problem, po czyjej stronie Argos będzie teraz.
No już niedługo wojna. Błagam, żeby tylko Sparta
As all the gods look down on us, this is not.
nam tą wojnę... W sensie, żeby tylko ze Spartą walczyć i albo tam z Elidą najwyżej. To my tu pójdziemy na Teby. Tą stroną. Chyba że... O kurde, tutaj też można rekrutować. I to kurwa jeszcze lepiej. To jeszcze lepiej. No to tutaj już nie muszę płynąć. To Kalkida sama załatwi sprawę. W Tebach i w Oposie. Gdzie jest mój stateczek? Czyli ty płyniesz dalej na południe. A trochę umrzycie na tej trasie.
We are not inclined to ice. Glory, wealth, and a place in the histories. All of these will be our wisdom.
A chuj, pomóżcie mi. <laughs> Zawsze jakiś tam jeszcze polis będzie po mojej stronie przynajmniej. Panie, panie, umieramy. Czego tu jeszcze nie mamy? Morale! Koszty utrzymania! To nie są jakieś pierdoły. O, super, coś się dzieje politycznie w końcu. Czemu mi generałowie kurwa giną? Jebane intrygi.
I offer this now because
Jak w ogóle pasek urósł w moją stronę. Po tym jak zacząłem tak rekrutować. To przestali umierać. Dobra, weźmiemy trochę tak bardziej pokojowo, w sensie...
I am honored to receive you.
Anuluję z wami sojusz.
Forward to the gods of Olympus.
Nie lubią mnie. Dobra, idźcie odpocząć.
You are wise enough not. Your decision was not.
Zobaczymy, co się stanie.
No na razie nic. Na razie nic się nie dzieje. Zerwano sojusz Sparty z tymi. Kurde, można by jeszcze trochę poczekać. I wtedy już załatwić sprawę. O, wszędzie wszystko już wybudowane. Prawie wszędzie. Teraz już tak. Messena też już tutaj widzimy praktyczne maksimum. 3 pełne flagi, jedna to trochę taka mizerna, ale jest. I co? I co my teraz robimy? Czekamy jeszcze maksymalnie dwie tury. Może ktoś zerwie pakt ze Spartą jeszcze. To by mnie uraczyło pięknie. Albo poczekajmy tam jeszcze jedną turę. O, to jeszcze mogę dokupić. Jeszcze do walki w Sparcie. To jest też takie centrum szkolenia. To Kalkis. Okej. Morale, to wszystko wzrosło. Jeszcze tutaj można coś pod statki. Ale to już mnie tam za bardzo tak nie korci. Amfiteatry i te pierdoły tutaj są. Kopalnie. O, bardziej by mnie to interesowało. Okej, lecimy na Teby. My tutaj kolejnego generała sobie weźmiemy. Ten nawet spoko wygląda. No dobra, ludziska. Czekajcie, tutaj jest... A, to nie jest pełna armia. Dobra, bierzemy się za nich. Czy wy będziecie tak z tyłu bardziej zawsze stać? Zaatakujemy w jednym momencie.
It is our destiny to row in the same trireme, for a while at least. Recognize this and know happiness.
Magnificence and we shall.
Pierdolcie się. Jesteście za dumni. Niech tak będzie. I teraz mamy takich samych sojuszników. Mam ich trochę o jednego więcej. I co teraz? Do kogo kto dojdzie?
And so then to war.
<laughs> No to super. Jaki rozbiór będzie, ale to było podłe. To było podłe w ich wykonaniu.
None will escape. We take this settlement!
Zerwano sojusz. No postawili się po stronie silniejszego. No nie, my sobie tutaj poczekamy, nie będziemy tracić ludzi, a automatykiem też tego nie chcę rozgrywać.
We take this settlement!
No to akurat będę musiał. Spartańcy hoplici. Na początku byli potęgą. Nie wykorzystali swojego potencjału. <clears throat> Pokusa władzy. I teraz będzie problem. Bo żem sobie zajął te ich Teby. I będą chcieli sobie je pewno. No, cała reszta będzie mnie tępiła za to. Tak to będzie wyglądać. Okej, zapomniałem, że flotą oni jeszcze mają wyspy. O tym tego zapomniałem. Dobra, co się stanie z Spartą w następnej kolejce? Zmartwiona ludność. Gdzie? Aha, w Tebach. No to pyk i pyk, póki co. No Argos, jaki rozbiór, no nie. To było okrutne, ale Ateny chcą przejąć. Jakby przejęli Ateny, bym szybko tutaj mógł skoczyć i zająć je. Jako armia możemy tu wylądować. Ale statki poślemy tam dalej. Aha, dobra, Turcja. Kleomenes. No to jest ten pewnie to Teby zajął.
No, Związek Achajski przyłącza się do wojny. Okej. Zajmujemy porty. No to musimy zburzyć. Tutaj musi powstać świątynia. Spartę sobie spokojnie przyjmiemy. I co tutaj się dzieje? Przyjmują czy nie przyjmują? Nie wiem, ale ja poczekam, ja sobie otworzę okno w tym czasie, która przeleci. Bo chciałem, żeby nie było tych dźwięków z zewnątrz, ale ja się tu kurwa duszę. Naprawdę, jest za ciepło. Udana olimpiada, no wiadomo. No i co, przyjmujecie czy nie przyjmujecie? Bo ja bym sobie chętnie wziął te Ateny. Ale wtedy bym miał... Dostałbym taki skok w dół z tym, z dyplomacją, ze stosunkami zresztą. No ciekawe, kto po raz drugi weźmie moją stronę. Nadal mamy 10 tysięcy.
The words of the Oracle influenced our choice of proposal.
Mając tylko Spartę.
Therefore,
Słabo. Nie, ja tutaj dominację. Ja w sumie potrzebuję waszego miasta mimo wszystko, żeby wygrać kampanię. Wiem, że chyba wystarczy, żeby ty miał protektorata, ale ja tego nie uznaję. Jedna tura. I są nasi. Okej, tu się zrobiło. Da radę, da radę. Blo, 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 blo. Okupacja. Boże, ci to wojować tylko by chcieli. Okej, ta flota musi tutaj dopłynąć. O Jezus Maria, daleko jest. Ho, ale ich głodem przetrzebiłem. No niestety nie będzie bitwy ze Spartą ani jednej. No ale robi się wszystko, byleby stracić jak najmniej ludzi i wygrać to.
Poważna kara kolejna. Właśnie, właśnie, właśnie. Dobra, flota płynie tam. My tutaj cykamy świątynię teraz szybciutko. 125 żarcia. Ja pierdolę. Wsparcie tego nie potrzebujemy. My wybudujemy tutaj coś innego. Plus 20 do morale. Tak, my użyjemy tego, bo tutaj będziemy produkować właśnie ludzi. Dobra, wy się tutaj będziecie leczyć. Jo, rozumne. Okej, Sparta i co my tu mamy? O, jest poligon i o to chodzi. Poligon tutaj się bardzo przyda. A flota dopłynie. Łocie. Dopłynęła. Można się rozwijać. Weźmiemy tylko te dwie tury jeszcze, żeby te świątynie się wybudowały. Wiedział, jak stoję z tym wszystkim. Minus 6 jeszcze, tutaj już jest na trójce. A, dobra. Minus 2,5 tysiąca aż tylko. Zimą. Pewnie tam w Kalkisie się wyprodukowała kolejna armia. Ale póki jesteśmy na plusie, to... No i zobaczcie, otworzyłem okno i co? I co? Kurwa, budują chyba coś. Dobra, ja się z wami żegnam. Na razie, trzymajcie się, do zobaczenia w następnym odcinku z Romki. Na pewno wypowiemy wojnę komu, pewnie Elidzie następną. Będzie frakcją właśnie do walki, będzie Elida. Także na razie trzymajcie się, yo!